Będzie to opowieść o niezwykłej kobiecie, o której mówią, że potrafi nawiązać nić porozumienia z każdym zwierzęciem na ziemi.
Sharing your life with a companion animal is one of the greatest experiences in life. The key to a rewarding relationship with a pet is using kind and gentle methods to teach your animal companion to be well-behaved, trusting, and fun. Hi everybody, it's Barbara Heidenreich, and I just wanted to invite you to come to my bird training workshop at the Warsaw Zoo hosted by EthoPlanet.
Dla naszych widzów na hasło Papuzia Telewizja organizator przewidział zniżki przy zakupie biletów uczestnictwa w warsztatach.